Witajcie drodzy czołgiści oraz drogie czołgistki w kolejnym odcinku z cyklu Zarabiacze. <clears throat> Tak się zastanawiałem, czy nie wziąć do tego odcinka gracza, który zrobił sobie tą bitwę, ale stwierdziłem, zresztą on to również stwierdził, że jeżeli się następnym razem spotkamy, to znowu będziemy, a jak on to dosłownie określił, gadać dodatkowo jeszcze pół godziny o bitwie, ponieważ graczem, który zrobił tą, tą bitwę, jest D E D osiemdziesiąt siedem, a czołg to tak prawdę powiedziawszy niewiele, nierzadko kiedy pojawiający się w ogóle na randomkach typ T trzy, typ sześćdziesiąt cztery. To jest taka zabawka, która była swego czasu wprowadzana na raty. Na, pokazali go na serwerze testowym, po czym go wycofali i nie wiadomo było dlaczego, co i jak. Pewnie musieli go delikatnie zbalansować. A, to jest sprawa Wargamingu, także tego nie będzie, w to nie będziemy wnikać. trzy tysiące pięćset golda to kosztuje. To jest zarabiacz, który... Hmm. Oczywiście jest to light, zapomniałem powiedzieć. Chiński light. Czyli tak naprawdę powiedziawszy jest to o tyle ciekawe, że no nie mamy... No, kończy się, kończą się nam lighty na W Z sto trzydzieści dwa mm, i chyba że ktoś zostawiałby sobie tego W Z, bo tak naprawdę później nie bardzo mamy co robić, do czego ta załoga ma się nam przygo-, przy, jakby doszkalać. Dlatego też no właśnie się zastanawiam się nad sensownością zakupu tego e, czołgu innego, in-, aniżeli w formie e, zabawy, w formie rozgrywki, rozrywki e, oczywiście i, i dla tych, którzy lubią grać lightami, którzy lubią grać e, mm, właśnie szybkimi czołgami, ze spamerskimi lufkami, to ten czołg się odnajdzie jak najbardziej i będzie to fajna alternatywa do, nie wiem, do grania czym. Hmm. Powiem tak. Mm, przy-, przypomina mi on bardzo Hellcata, bo to jest tak jakby bliźniacza, bliźniacza konstrukcja z Hellcatem.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
I,
To musiał poczuć.
i na pewno jest szybszy od Hellcata.
Dostaliśmy w ciało!
siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę, które on tutaj sobie jest w stanie pomykać, to jest inne siedemdziesiąt dwa kilometry niż na Hellcacie. Ponieważ Hellcat ma na papierze dużą prędkość, a tak w praktyce nie jest wcale szybki. Jest, do tyłu jest strasznie mułowaty. Teraz to już w ogóle masakra, którą, albo inaczej powiedziawszy, tragedia, którą zrobili z, z Hellcatem po, po tym, po tym jego ostatnim nerfie. Jeśli chodzi o cofanie do tyłu, tutaj ten jedzie akurat normalnie, czyli dwadzieścia tam trzy na godzinę. Nie jest tak źle. Co mogę powiedzieć ciekawego na, na temat tego czołgu jeszcze? Lufka. Hmm.
Lufka to jest M, M jeden A jeden. To jest lufka bardzo bliźniacza z wielo, bardzo wieloma amerykańskimi czołgami. Ma podobne parametry, całe sto dwadzieścia osiem penetracji. Bo jak możecie powiedzieć, że to jest, no, no to jest śmieszne, jeżeli mamy sto dwadzieścia osiem penetracji, a rzuca nas na dziewiąty tier, tak jak w tym przypadku. Oczywiście matchmaking ma do dziewiątek, nie ma żadnego ograniczonego matchmakingu. Jako że jest to light, to go wyrzuci, potrafi wyrzucić na dziewiąte tiery i wówczas no, musimy kombi-, trzeba kombinować tak naprawdę, co robić, jak zagrać, żeby, żeby cokolwiek ugrać, żeby mając sto dwadzieścia osiem penetracji właśnie nie, nie być tylko łatwym fragiem dla drużyny przeciwnej, ale jednak coś tam można by zawsze wykombinować. dwa osiemdziesiąt cztery czas przeładowania z tego co widzę. Naprawdę szybciutko. Ja powiem tak, jeśli chodzi o parametry użytkowe, można w ten sposób powiedzieć, on przypomina bardziej T sześćdziesiąt siedem, czyli poprzednio nazywanego T sześćdziesiąt, T czterdzieści dziewięć, ponieważ jest szyb, tak, jest tak samo szybki, szybko się zbiera, szybko jedzie do przodu. Znaczy T sześćdziesiąt siedem ma mniejszą prędkość maksymalną, natomiast oczywiście, natomiast lufa jest ta sama. Mniej więcej porównywalny czas przeładowania mi przeładowuje T sześćdziesiąt siedem dwa i siedem dziesiątych sekundy, ale to już jest wymaksowany, owszem, bez żadnych tam dodatków typu kawa, herbata, ciastka, bułki i tak dalej, albo ko-, albo koszyk konserw, tak jak w radzieckich czołgach. Natomiast mam, tyle mi przeładowuje taki wymaksowany no i naprawdę nie jest pod tym względem źle. Tutaj jest bardzo podobnie. Jak widać, działo ma tą samą zjadliwość, którą cechują się te działa na innych czołgach. I naprawdę potrafi z taką łatwością przebijać wszystko, pomimo takiej beznadziejnej penetracji.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
To już oczywiście gold, sto pięćdziesiąt pancerza na K W cztery, to już no, nie da się tego przebić. A objechać też się go nie da, ponieważ jest za dużo czołgów, a mając czterdzieści H P, to nie objeżdżamy już wtedy tak chętnie czołgu.
Podpaliliśmy go. Weszło jak w masło.
Z tego co wiem, dla Deda jest to na chwilę obecną jedna z bardziej ulubionych zabawek. Ma już z tego co widzę na nim dwie odznaki biegłości, czyli idzie mu na tym czołgu naprawdę świetnie. I no, albo inaczej powiem tak, jest, jest ich tak mało, tak mało osób nimi gra, że być może jest i też to spowodowane tym, to takie jakby szybkie wbijanie tych odznak biegłości. No ale może mogę się mylić oczywiście, nie, wcale nie jest powiedziane, że zawsze muszę mieć rację. <laughs> tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć damage już ma zrobione działkiem, które strzela po dwadzieścia, po sto piętnaście.
To musiał poczuć.
Tak jak powiedziałem, to jest mniej więcej to samo.
Weszło jak w masło.
O, tu mnie bardzo zaskoczył ten strzał, ponieważ pod takim kątem w T trzydzieści cztery, no to raczej ciężko, żeby tutaj się cośkolwiek, żeby trafić i żeby było jeszcze dodatkowo z przebiciem.
Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Ciekawi mnie właśnie jakaś kwestia jego zarabiania, w jaki sposób on zarabia i czy,
Tym go nie pokonamy.
czy on rzeczywiście jest wart tej, tych pieniędzy, które się na niego wydaje.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Jak na razie widać, że spamuje niesamowicie tym, tym działeczkiem.
To musiał poczuć. Dorwaliśmy go!
Oczywiście tutaj DED jedzie, że tak powiem, na, na ostrą wymianę. Już stwierdza pewnie, że będzie...
Czołg zniszczony.
A! No i ostra wymiana się niestety nie udała tak do końca, bo te trzydzieści, no to to już jest. Jego lufa jest naprawdę bardzo potężna. Przy, przyspieszę, żeby już nie przedłużać. Mm. piętnaście, piętnaście i koniec. Zaraz zobaczymy, jak to tak naprawdę zarabia. M K oraz wsparcie. I ja mówiłem, że DED jest, jest dobrze mu idzie tym czołgiem, jak widzicie na dziewiątych tierach <laughs> najlepszy damage. I to w ogóle z obydwu teamów to już nie jest, że tak powiem, jakiś przypadek, tylko właśnie to, że ktoś lubi grać takimi czołgami, takimi zabawkami i rzeczywiście dobrze mu to idzie. Także naprawdę wynik jest zacny. I zobaczymy, jak teraz z zarobkami. dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt dwa z podświetlenia, z asysty, można tak powiedzieć. trzy tysiące osiemdziesiąt dziewięć i zarobek na brutto sto tysięcy. Także tu już jest taki, że tak powiem, zarobek konkretny. Pomimo tego, że wystrzelił chyba tam dziesięć pocisków goldowych, sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca prawie zarobione na trzysta. Powiem szczerze, nie jest źle. Oczywiście ten, ten matchmaking jest troszeczkę taki, mm, tak delikatnie powiedziane, jest taki trochę krzywdzący ten czołg, ale jak widać nawet na dziewiątkach sobie tutaj świetnie poradził i y, dzięki temu naprawdę dobrze zarobił. I tak jak powiedział, że chyba na chwilę obecną bardziej woli grać tego typu czołgami, szybkimi, jakimiś takimi e, podróże potrafiącymi się przemieszczać szybko, aniżeli grać dziesiątkami, bo no cóż, Ma, gra ta, ta gra ma sprawiać przyjemność, więc dlatego gramy tym, co nam sprawia przyjemność. A jeżeli to jest taki typ sześćdziesiąt cztery, to trzeba to robić. Dobra. E, także przedstawiłem Wam kolejnego zarabiacza i w bitwie na tak zwany close combat, czyli na bliższych odległościach, naprawdę też potrafi dużo zdziałać. Dobra, dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.